Dzieci moje, jestem bardzo, ale to bardzo zmęczony. Jest za dużo zła. Oto teraz jest chwila Antychrysta. Zawsze będzie was drażnił. Dzieci moje, nie bądźcie hipokrytami, miłujcie mnie. Miłujcie się nawzajem prawdziwie i wybaczajcie. Ciemna noc nadchodzi. Kto będzie ze mną, ten będzie ze mną na zawsze. Ja umieszczam was na waszych posterunkach i zaczyna się teraz moje odliczanie. Wy nie jesteście jeszcze gotowi, ale jeśli nie porzuciliście tego wszystkiego, co jest ze świata, to nigdy nie będziecie mogli wejść do mego królestwa. Módlcie się, dzieci, módlcie się wiele. Moi zdrajcy w moim kościele ciągle mnie ranią, ciągle wyrządzają mi zło, walczą o władzę. Nie pojęli, że to ja jestem jedynym, który może decydować o wszelkich działaniach. Ach, ten wolny wybór, tak jakby się nim bawili. Och, córko moja, musisz być bardziej nieustępliwa, bądź bardziej surowa. Wyjaśniaj im, że czasy się skończyły. Ale się nie smuć, ponieważ ja jestem z tobą. Nie wierzą w moje proroctwa ani w te mej matki. Nie wierzą. Lecz jak postąpią, gdy zapadnie ciemna noc i wszystko się spełni? Kogo będą prosić o pomoc? Wielu się nawróci, lecz także wielu umrze. Będą się bać. Nie pojęli, że to ja jestem waszym wszystkim, waszym Bogiem. Ja jestem tutaj i na was spoglądam, słucham was i badam wasze serca. Dzieci moje, bądźcie jak bracia, bądźcie zjednoczeni. Pocieszajcie tego, kto tego potrzebuje. Pocieszajcie się nawzajem. Przytulajcie się jak jedna rodzina w moje imię. Ale musicie być zjednoczeni.
Wkrótce przyjdzie to, co najgorsze, ale czyż nie rozumiecie, że beze mnie wszystko będzie stracone? Błogosławię was. Przemyślcie, rozważcie i przemedytujcie moje słowa. Błogosławię was, dzieci. Bądźcie wojownikami. Nigdy się nie załamujcie. Mój Święty Duch wstąpi w każdego z was, żebyście byli silniejsi, by dać wam siłę i pokój. Kocham was wszystkich, każdego i każdą z osobna. Błogosławię was zawsze w imię Ojca, w moje najświętsze imię oraz w imię Ducha Świętego. Dzieci moje, przechodząc, dotknę każdego z was, poczujecie powiew Ducha i zrozumiecie, że ja jestem tutaj.